Czarne jajko. Cześć! Teraz jesteśmy na wspaniałej wycieczce i teraz chcielibyśmy Wam pokazać, co tu się właściwie znajduje. Zobaczcie, niesamowity, rewelacyjny widok Fuji. Zaraz Wam pokażemy te właśnie czarne super jajka, o których wcześniej wspominaliśmy. Są rewelacyjne, przepyszne i super, super piękne, całe czarne. A później znajdziemy się w super miejscu, gdzie po prostu ziemia paruje, unoszą się gazy oczywiście trujące, nie aż na tyle trujące, że się nie da w tym miejscu być. Te gazy nie szkodzą, jeśli się tu przebywa po prostu wycieczkowo. I oczywiście wszędzie będzie można zobaczyć wspaniałą naturę, tryskające wody, wypływające prosto z ziemi, gorące wody, pachnące siarką. Niesamowita sprawa. Zresztą zobaczcie sami. To jest miejsce, gdzie można kupić właśnie ukochane, cudowne czarne jajka. Prawdziwe? Zdjęcie. O, very warm, ciepłe, czarne jajka.
Same だ。同じだ。
Onaji. Kupiliśmy czarne jajka, zupełnie czarny kolor jajek. Te jajka przed chwilą zostały gotowane w gorącej, e, źródlanej wodzie, e, wypływającej prosto z ziemi. W całej okolicy unosi się e, wspaniały zapach siarki i te właśnie jajka gotowane w wodzie siarkowej pachną rewelacyjnie. Jest to niesłychanie zdrowa woda, jedna z naj, najzdrowszych wód na świecie. Termalne wody siarkowe są niesłychanie zdrowe dla naszego organizmu. Te właśnie jajko zostało w takiej wodzie ugotowane. Zaraz je rozbijemy, spróbujemy, jak ono smakuje. Jeżeli pójdziecie w inne tereny Japonii, to właśnie takich czarnych jajek nie będzie. To miejsce jest znane właśnie z takich super zdrowych czarnych jajek. Mmm, Pycha! Przepyszne jajko. W jajku naturalnie jest już siarka. Czuć tutaj naprawdę siarkowe wody mineralne.
ドリンクね。
Ale fajnie. Onsen water. Woda wyciekająca spod ziemi. Obmywamy sobie ręce. Gorąca woda, która wycieka prosto z ziemi. W tym boksie jadą jajka do gotowania w gorących źródłach. Dotarliśmy na samą górę do stacji jajek. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. To są potężne boksy, w których gotują się właśnie jajka. Tu jest właśnie gotowalnia świeżych, białych jajek. Stoimy teraz przed takim fajnym miejscem, gdzie jak widzicie wychodzi bardzo gorąca woda z ziemi. Do tej wody wrzuca się zwykłe jajka, które zmieniają kolor na czarny. A tutaj jest miejsce, w którym e, można zakupić świeże, cieplutkie, właściwie jeszcze gorące, czarne, ugotowane, zmineralizowane jajka. Tak jak widać, jest tutaj kilka stolików i oczywiście wszyscy, którzy tutaj przybędą, spożywają ugotowane czarne jajka. Jest to po prostu stacja czarnych jajek. Właśnie w tym boksie, którym widzicie, jedzie świeża dostawa białych jajek, które później zostaną ugotowane w gorącej wodzie źródlanej. Bublująca Dolina Piekła jest to dolina wulkaniczna, która została uformowana trzy tysiące lat temu. Znajduje się ona w kraterze wulkanu góry Hakone. W tym miejscu możemy poczuć prawdziwą moc i siłę naszej planety. Bublująca gorąca woda wypływająca prosto z wnętrza ziemi, unoszący się w powietrzu zapach siarki, gorące jeziora i strumienie, widok parującej i szumiącej gorącej wody. Wszystko to daje niesamowity urok temu miejscu.
Dziękujemy za obejrzenie i żegnamy Was. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!